To jest akcja polegająca na liczeniu ptaków. Po prostu idziemy sobie spacerkiem przez las, jesteśmy wyposażeni w lornetki, w atlas ptaków i próbujemy znaleźć ptaki. Jest to po pierwsze super zabawa, a po drugie e, przyczynia się do tego, żeby poznać e, liczbę ptaków e, i, i, i gatunki. Do tej pory spotka- spotkaliśmy e, kilka sikorek, bogatek, e, całe stado sujek i dzięcioła przed chwilą próbowaliśmy wyszukać. Słyszeliśmy, jak stuka, ale nie udało się nam go znaleźć.